Hej, Damian z tej strony, a czy Liga? A, a, to jest X COM Long War, jesteśmy przed misją jakiegoś szalonego statku. Małą zmianę zrobimy. Mm, mianowicie wyrzucimy z naszego składu Pączka. Wiem, obiecałem wam, że pójdzie, niestety zmiana planów. Pączek out, a weźmiemy do Damiana e, za uchę. Zausznika weźmiemy. E, Zausznik niech sobie weźmie ciężki, a z widokiem drużynowym. Jesteś wolny, więc może nie musisz sobie wziąć e, te, takiego granata. Może lepiej, żebyś miał dymiaka, bo po ruchu przynajmniej coś możesz zrobić. Dobra, lecimy. Liczę, Paweł, na twój awans, żeby Moncjusz był już naszym kolejnym, czy to już być porucznikiem, czy kapitanem?
Teren misji w polu widzenia. Lądujemy.
Jakiś myśliwiec wrócił do służby.
Tę misję przeprowadzimy w Meksyku. Chyba nam się poszczęściło. Statek obcych rozbił się w odludnym terenie, daleko od większych miast. Lećmy tam jak najszybciej i zabezpieczmy to miejsce.
No, teren może i odludny, ale jak widzicie, na farmie się rozbił, więc ludzie powinni być teoretycznie. Tam widzicie, w oddali jest dom, a tu z bliska są jakieś e, samochody, jakaś szopa, czy, czy jak to się tam nazywa. No dobra. Tu jest nasz rekrucik, który ma awans zarobić.
Centrala tu Wielkie Niebo. Brak nieprzyjacielskich kontaktów po drodze do miejsca katastrofy.
Ale czekajcie, na tej mapie zawsze statek jest z tej strony, dokładnie.
Uderzeniowy jeden gotowy do zabezpieczenia okrętu.
Rozumiem, Wielkie Niebo. Uderzeniowy jeden może podjąć próbę wejścia.
Moncjusz.
Affirmative.
Szwagier. Szwagier nic. Kamil tutaj.
Z ochotą.
Kamil nic.
Idę.
Jadzia nic. A siebie może tutaj u góry postawię. Tu masz, Damian, widok drużynowy, więc może się to przydać. Został nam jeszcze Moncjusz.
Wyruszam.
Też skakaj do góry. Jeszcze jeden rakiet... Dwóch rakietierów wziąłem na tę misję? No widocznie tak.
Nie ma problemu.
Chyba że Pudzian nie jest rakietierem. Nie no, też jest. Dwóch rakietierów wziąłem. A, trudno. Wszyscy się ruszyli? Wszyscy? No to...
Dziękuję, czesuję teren.
Overwatch, proszę. Czemu? Aha, nie możesz kucnąć, bo jesteś na jakimś podwyższeniu. Więc może zakończmy turę. No dobrze. Idziemy dalej. Może tu.
Tak jest, dowódco.
Nie, tu jest czysto. Eee, rekrut niech podbiegnie tu. Też jest czysto. Hmm. Jadzia, sprawdź, czy tutaj w szopie czy nie, czegoś nie ma. Okej. Jakby na załączonym obrazku jest czysto.
Okej.
Szwagier tu też jest czysto.
W drodze.
Tu.
Wyznaczam strefę ogniową.
Rozglądaj się. To zauśnik jest u góry.
Tu Cheat. Come get some.
A, Moncjusz niech sobie włączy celność.
Tak jest, broń w pogotowiu.
Osłaniam resztę oddziału.
No chodźcie, kutasy.
No dobra. Nie wiem, czy skopy założyłem. Dobra, słyszę floaterki. Słyszę floaterki, ale nic nie widzę.
Zrozumiano.
Skocz tutaj, zobacz tam, co tam się dzieje. Nie, to nie, jak widać na załączonym obrazku, to nie stąd był ten odgłos.
Tak jest.
Pobiegnij tutaj. Tutaj też nic nie widać. Biegnij tutaj, ciekawe czy aktywujemy przybysza.
On my way.
Nie, nie aktywowaliśmy.
Rozumiem. Podchodzę do celu.
Zauśnik tutaj. A, Jadzia.
Tak jest, dowódco.
Niech się zbliży w tą stronę.
Pędzę.
Moncjusz retraktor.
Tak jest, broń w pogotowiu.
Ty się tutaj rozglądaj. A rekrut tutaj. Włącz sobie na celność. Raczej nam nic nie powinno wyskoczyć.
Wyznaczam strefę ogniową. Roger that. Scanning.
O, a jednak.
Widzę gnojów.
Jakieś floaterki. Oj. Niestety nie trafiłaś. Nie trafiłeś. Ale to tylko dwa, to nie ma strachu. O! Tego strzału ze środka się nie spodziewałem.
Poprawiam celownik. I'll get him next time.
Kurde. Trzeba przyznać, że nie, nie grzeszymy czytelnością.
E T's trying to crawl up my flank.
Zauśnik. pięćdziesiąt procent na tego na dole. No spróbuj. O, widzicie. No to zauśnik masz pewnie awans. Mm.
Okej.
Grześ tutaj. Ładnie go widzi. Szanse dają sporo do życzenia.
Ruszam.
Biegnij tutaj, Jadzia. Naznacz kolegę. Uuu, prawie go zabiłaś. Ale prawie to... Niektórzy mówią, że prawie robi różnicę. Ym, powiedzmy, że się z nimi zgadzam.
Tak jest.
Moncjusz? Ach.
Pan Bóg kulę poniósł!
Paweł. O, rekrut go widzi, no niech spróbuje. Kurde, ej Paweł, bo zaczynasz być w nieciekawej pozycji. Może cię uratuje Pudzian. No Pudzian, dajesz. No.
Wróg zlikwidowany.
Opanowana sytuacja.
Można wykrzać.
Przeładuj. Przeładuj. No dobra. Hmm, słyszymy Mutona gdzieś. Akurat do, najlepszych, do najmilszych odgłosów nie należy. Bo może oznaczać kłopoty. Miejmy nadzieję, że on nie jest w środku. Aktywujmy Outsidera. O, widzicie. W statku go nie ma. W ogóle meldu nie wiem, nie widzę. Gdzie jest meld? Tutaj nigdzie nie widać meldu. No dobra, to jest zagadka.
Tak jest, dowódco.
Gdzie oni się podzieli?
Ruszam.
Jest to na pewno zagadka, którą mam nadzieję, że uda mi się rozwiązać.
Spoko. Headed there now. It just got hot in here.
Oż cholera. Jeden z najgorszych moich misklików, jakie mogłem dokonać. Hmm, jakie miałem w ogóle w tym... Oż cholera.
W drodze.
Niedobrze. Bardzo niedobrze bym nawet powiedział. Dobra, ty, przeła ty przeładuj.
Możemy grzać!
Moncjusz.
Wycofaj się tutaj za osłonę, będziesz go widział.
Zaraz tam będę.
Tak jest, broń w pogotowiu.
Rozglądamy się. Tu masz zrobić dwa ruchy. Znaczy,
Nie ma sprawy.
wyskocz tutaj za pełną osłonę.
Wyznaczam strefę ogniową.
Rozglądaj się. Da się zrobić tak, żeby obydwu... Nie, nie da się. No to rzuć mi przynajmniej tego jednego.
Dym!
Aj, kurde, szwagier. Się wbił. Już tak raz straciłem. Pamiętacie, Pumę chyba tak straciliśmy. Zaraz nam się tak zdarzyło stracić Pumę, niestety. Mam nadzieję, że nie stracimy szwagra w taki sposób. Szwagier na szczęście ma trochę życia. Okej.
Heavy fire in this zone.
Szwagier, stoisz. Mm, nie widzisz go, tak? Powiadasz? No dobra. To szwagier, wynoś się, wyjdź tu do góry.
Roger, Dodger.
Niech ten kolega do nas sam przyjdzie. Aha, tylko że teraz go nie widzimy.
Przeczesuję teren.
Bądź już mógł do niego raz strzelić jeszcze wcześniej.
Upatruję nieprzyjaciół.
Wyznaczam strefę ogniową. Osłaniam resztę oddziału. Ta jest, broń w pogotowiu.
No dobra. Rekrut przeładuje. Dobra, ciekawe, czy on przyjdzie do nas. Czy się wycofa. Miutony z prawej strony.
Coś tam jest.
Idzie. Moncjusz? Nie. Zausznik. No ale zausznik... Szkoda, bo zausznik spudłował. Oj kurde, przedtem szwagrowi się udało, a teraz już oberwał. Zausznik, czy ty go widzisz? Widzisz go, ale twoje szanse są małe, żeby go trafić. No kurde, cwaniaczek się nieźle ustawił, bo nie widzimy go. Hmm. Czy stąd go będziesz widział? Nie, nie widzisz go. Czy tam mogę wysłać rakietę? E. Dobrze się ustawił. Ale jakbym to zniszczył, te wszystkie ściany, to może będą go widzieli moi żołnierze. O właśnie. Powinniśmy go teraz widzieć. Eee, zobaczmy. Ach, kurde, nie widzisz go. A ty go widzisz? Ty go widzisz. Czyli jak zejdziesz, Jadzia, na dół, powinnaś go widzieć.
To jest dowódco.
Okej.
Niepotrzebnie Moncjusza ruszyłem, bo Moncjusz był naprawdę w dobrym, w dobrej pozycji. Załóżnik. Niestety.
Nie wyszło mi.
Rekrut albo Moncjusz nie strzeli. Dobra, Moncjusz. Niech dowódca da przykład. Aha. Sam Paweł, liczyłem, że dasz lepszy przykład. O kurde.
Ah, shit!
Zostało mi chyba jeszcze dwóch żołnierzy. No, spróbuj. Dobra.
Ufok odstrzelony.
Zabity.
On the move.
Szwagier, wróć tutaj, bo tutaj ma nasz rekrut apteczkę. A my idziemy szukać e, tych mutonów.
Co tu tak hałasuje?
Zaraz się dowiemy.
Zaraz będę na miejscu.
Moncjusz tutaj.
Przyjąłem, ruszam.
Załóżnik tutaj.
Tak jest, widzę nieprzyjaciół.
Czysto. O, Grześ wypatrzył kogoś. Dwóch mutonów.
Zmieniają szyk!
Okej. Grześ, tylko czy ty się masz gdzie schować? Kurde. Jakbyś się tu schował. Czy ten muton jest w stanie gdzieś tu podbiec, żeby cię flankować? Myślę, że chyba nie, więc nie jest to głupie, żebyś się tutaj schował.
Zrozumiano. Już sądzę.
Szwagiera, szwagra trzeba trochę postawić na nogi, choć to jest wszystko mało. Bo te cztery energii to, to jest mało. Jadzia może tutaj, choć Jadzia przydałoby mi się, żeby przeładowała.
Tak jest, przechodzę na pozycję.
Moncjusz, czy ty będziesz lepiej z tej strony osłaniał? Dobra, na razie Moncjusz przeładuj tutaj.
Możemy grzać.
E, Pudzian jest w stanie tam strzelić,
Przyjąłem.
ale wolę, żebyś się wycofał.
Tak jest.
Rozglądał się, szwagier się rozgląda i zobaczymy. O kurde, ale podbiegł. Nie przypuszczałem, że aż tak podbiegnie. Okej.
Cel nadal stoi.
Troszkę. On musiał zrobić dwa ruchy, bo to niemożliwe, żeby na jednym ruchu aż tyle podbiegł. Eee, swoją drogą się delikatnie odsłonił. Więc jeżeli ty byś podbiegł... Jakiś, skąd Overwatch? Uff.
Wow!
Więc jeżeli tu... Ty go nie flankujesz? Nie, no flankujesz go, tylko nie jest na żółto. Za siedem, ale stoi. Teraz tak. Ty go też powinieneś flankować, ale tylko osiemdziesiąt pięć procent. A jakby to zrobić, żeby ich wszystkich ubić? Poślij tutaj rakietę, mam nadzieję, że nie spudujesz.
Leci!
A zniszczysz mu osłonę, bo to byłoby dla mnie...
Rakieta chybiła cel!
Dla mnie byłoby dobre, dobra. Całkiem nieźle mu zniszczyłeś te osłony. Eee.
Rozkaz.
Grześ tutaj, pozbądź się tego. Okej.
Czerwona kartka.
Okej, ty nikogo nie widzisz. Moncjusz też nic nie widzi. Szwagier widzi, ale to... Dobra.
Taken care of.
Teraz zostaje Moncjusz. Stąd może go będziesz widział.
Zaraz będę na miejscu.
Dobra, widzisz go. pięćdziesiąt osiem. O jest, tak jest, Moncjusz. Jak za dawnych lat.
Zneutralizowany.
Kolejne zwycięstwo.
No. Poszło w miarę łatwo, gładko i przyjemnie. Chciałbym mieć awans u zausznika, u Moncjusza, może u szwagra. Ho, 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 prawie wszyscy dostali awans. Eee, Moncjusz awansował na porucznika. Kat. Lepsza celność. Obrażenia krytyczne, czy bonus do e, wysokości. Myślę, że postawię że u ciebie na ofensywę, czyli na obrażenia krytyczne. Jadzia została kapralem. Sierżantem, sorry. Dobra, weźmy to. Ja nie lubię skanera bojowego. Wiem, że to jest fajne, że wiele osób to używa, ale może nie. O kurde, wszystkie fajne rzeczy.
Eee, dobra, weźmy jednak walkę z mechanicznymi. Zauśnik, holotargeting czy ogień osłonowy? Jaką masz celność? Niską masz celność, więc może lepiej holotargeting. No i kolejnego mamy. No, weźmy Gunnera. Dobra. Kolejna misja za nami. Hmm. Zostawiam tutaj tych najlepszych naszych żołnierzy, bo cały czas się czekam na misję z pociągiem. Nie forsuję gwiazd naszych. O, materiału obcych. O, czekajcie, tam się coś nowego wymyśliło. Za szybko przeskoczyłem. O, co to jest? Wojna. Uuu. Aha, czyli lepsza walka z takimi statkami, tak? Mhm. Pancerz byłby dobry, ale dwanaście dni. Może na to trzeba by było postawić, żeby z tymi większymi statkami mieć mm, lepszą walkę. To też jest potrzebne. No to jest bardzo potrzebne. Hmm. Dobra, zróbmy na razie te dwa. To będzie dziewięć dni, to dwa tygodnie, może się nic wielkiego nie wydarzy. Mamy sto kasiorki. Trzeba kupić karabiny. Aha, tajna operacja za, za jeden dzień. No dobra. Trzeba kupić karabiny. Żołnierze by nam się też przydali. Może zatrudnijmy z dwóch. Zostanie nam pięćdziesiąt jeden. E, tu wybrałem już na sześć dni. Okej. Mm. Dobra. Działa laserowego na razie nie mogę. Super laser to jeżeli nie mam tego, to też się nie przydam. Confessed Extra Survivability or Mechanism Unit. Prawdopodobnie daje nam to pancerz. Bonus do pancerza. A jest Eloy... Ee, chyba nie mam. Eloy B. Nie, chyba jeszcze nie mam tego ciężkiego. E, e, Dobra. Ciężka misja przed nami. To ilu żołnierzy? Czterech.
Jesteśmy pewni, że zajmiesz się tą sprawą dyskretnie.
O, jak ja, jak, jak ja tych misji nie lubię. No ale to już jest następna przygoda, więc trzymajcie się. Już w następnej przygodzie wybierzemy jakiś zespół i polecimy na tę misję. Na razie.